Pokój i dobro, kochani. Dziś jest sobota po Popielcu, dwudziestego piątego lutego, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiejsza Ewangelia, kochani, opowiada o spotkaniu Pana Jezusa z celnikiem, który siedział w komorze celnej o imieniu Lewi. Jest to drugie imię celnika Mateusza. Kiedy Jezus go zobaczył, powiedział do niego: pójdź za mną. A on natychmiast wstał, zostawił wszystko i poszedł za Jezusem. Następnie Mateusz, właśnie ten Lewi, zorganizował przyjęcie u siebie w domu na cześć Pana Jezusa. Było wielu celników, grzeszników i później faryzeusze pytali uczniów, dlaczego wasz nauczyciel jada i pije z celnikami, grzesznikami? I wtedy Pan Jezus odpowiedział na to takimi słowami: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Pan Jezus jest takim dobrym pasterzem, który idzie i szuka tych wszystkich owiec, które są zagubione. Co więcej, często zdarza się, że spośród tych, którzy są nawróceni, angażuje ich, aby stawali się Jego uczniami, aby byli głosicielami Bożego Miłosierdzia. Czytając tę dzisiejszą Ewangelię, przypomina mi się takie mocne świadectwo jednego z moich braci z zakonu, który zanim przyszedł do Franciszkanów, to siedział też w więzieniu. Uczestniczył w swojej miejscowości w takiej grupie przestępczej, napadali na różne mieszkania w celach rabunkowych. I pewnego dnia, kiedy napadli na pewnego starszego człowieka, mieli nałożone pończochy na głowy, nie wiadomo skąd pojawiła się pielęgniarka, która opiekowała się tym starszym człowiekiem. Byli strasznie zaskoczeni. Ten mój kolega złapał ją silnie za rękę. Później się dowiedział, że ona w tym momencie doznała silnego szoku, z którego później bardzo trudno jej było wyjść. I słuchajcie, w wyniku tego napadu i tego wszystkiego, co się później zdarzyło, on trafił do więzienia. Groził mu dość wysoki wyrok, natomiast w wyniku amnestii szybciej wyszedł. Czasem opowiadał nam o tych wszystkich perypetiach, o tych wszystkich sytuacjach w więzieniu, o tym, co przeżywał, jak bardzo był załamany tym, że całe życie po prostu jego legło w gruzach. A jednocześnie odczuwał takie ogromne pragnienie modlitwy. Czuł tak w sposób intuicyjny, że to właśnie w modlitwie u Pana Boga jest jego uzdrowienie. Później, kiedy wyszedł z więzienia, razem z kolegami dowiedzieli się, że są gdzieś tam w Sandomierzu jakieś rekolekcje. Więc pomyśleli, a pojedziemy na te rekolekcje, pośmiejemy się trochę z klechów, trzy dni darmowego pobytu, więc czemu nie? I kiedy pojechali, okazuje się, że on tam rozpoczął taki proces nawrócenia, wyspowiadał się i tak jak początkowo próbował drwić sobie trochę Z Klechów później poczuł powołanie do tego, aby być kapłanem, żeby być franciszkaninem. Tak marzył sobie, chciałbym spotkać tę kobietę, tę pielęgniarkę, prosić ją o przebaczenie. Nie wiedział, jak mo- może do niej dotrzeć. Aż pewnego dnia, kiedy był w miejscowości swoich rodziców, siedział na przystanku autobusowym na ławce, y, pojawiła się ta pielęgniarka. Wtedy podszedł do niej i powiedział: to ja uczestniczyłem w tym rabunku, w tym napadzie i ja chwyciłem panią mocno za, za rękę, chciałem przeprosić. Rozmawiali przez dłuższą chwilę, kiedy przyjechał autobus, ona wsiadła i pojechała. Później, kiedy miał swoją pierwszą mszę świętą, tak zwaną mszę świętą prymicyjną, jest taki zwyczaj, że po pierwszej mszy świętej prymicjant, taki świeżo upieczony kapłan, udziela indywidualnego błogosławieństwa, nakłada ręce na głowę różnych ludzi, którzy podchodzą i proszą o to błogosławieństwo. I w pewnym momencie zauważył, że podchodzi ta pielęgniarka. Położył jej ręce na głowę, a ona przyjęła to błogosławieństwo i ucałowała jego kapłańskie dłonie. On wtedy wybuchnął ogromnym płaczem, ona również. Przez dłuższy czas nie mogli się powstrzymać od szlochu. Po prostu oni wiedzieli, że w tym momencie dokonuje się taki niesamowity proces przebaczenia i uzdrowienia. I mój współbrat mówi, że od tego momentu zaczął czuć taki ogromny pokój w swoim sercu i ogromne Boże błogosławieństwo. Kiedy był w seminarium, to często to doświadczenie również i z więzienia pomagało mu, aby dotrzeć do więźniów, kiedy uczestniczył w takim duszpasterstwie więziennictwa. Dzisiaj też uczestniczy w takiej grupie Pielgrzymi Miłosierdzia. Uczestniczył również w takim programie w telewizji polskiej Ocaleni. Mówi o swoim świadectwie i mówi o swoim doświadczeniu Pana Boga. I teraz tak, dla człowieka, który będzie miał taką postawę faryzejską, jak dzisiejszej, w dzisiejszej Ewangelii, to ktoś powie, ojej, kryminalista jest księdzem, hmm, czy to wypada, czy to można? Natomiast jeśli ktoś będzie miał takie spojrzenie Boże, to powie, jaki Bóg jest niesamowity, że potrafi tak nawrócić człowieka, że on staje się jego narzędziem. To zupełnie tak jak z celnikiem Mateuszem. Z tym moim bratem w zakonie witamy się bardzo często. Pokój dobro, brachu! I mamy taką naprawdę fajną relację braterską. Ja często idę do niego do spowiedzi, on czasem do mnie. Widzę, że ma taką mądrość Bożą, która, ym, która jest efektem takiego doświadczenia dna, a jednocześnie później miłości i miłosierdzia Pana Boga. Słuchajcie, kochani, życzę wam, abyście mieli takie właśnie spojrzenie na drugiego człowieka, który się nawraca. Spojrzenie Boże, nie takie faryzejskie, który ocenia, przekreśla, który szufladkuje. Kochani, to jest dobra nowina dla wszystkich grzeszników, między innymi dla mnie. Nowina, która polega na tym, że nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Jezus idzie właśnie do tych, którzy są chorzy, aby ich uzdrowić, aby stali się Jego narzędziami, aby sobie nie przypisywali chwały Bożej i swojego działania i kombinowania ludzkiego, ale Panu Bogu i przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.